Żartowałem. Daj spokój, Zak, przecież też masz swoje pączki. Tak, tylko przyprawiają mnie o dreszcze. Dobra, przyda mi się lód i takie kombinerki. Nie mam pojęcia, co ty będziesz robił. To bardzo proste, Suzy. Chwytam pączka kombinerkami, żeby nie poparzyć sobie rąk i zanurzam go w lodzie. W nim się ochłodzi. A w międzyczasie przeniosę w ten sam sposób następne. Świetny pomysł. Ojej, ile tu pary. Zak, jesteś pewien, że wszystko okej? Absolutnie, spójrzcie na to. Ojej. W sumie e, masz coś, co można nazwać zupą pączkową. Masz rację, ma chyba nie wziąłem pod uwagę, że lód po rozgrzaniu topnieje i staje się wodą. A teraz trzy moje pączki są mokre na wylot. Pączek cały się rozwala, no nie będę tego jadł. Lepiej pobaw się ze swoimi narzędziami, Zak. Jesteś w tym dużo lepszy niż w gotowaniu. Może chcecie spróbować mojego dania? E, Dzięki wielkie nie.